Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy już niedzielę, jest to ostatni dzień z tej serii. Poprzednie dwa dni były naprawdę bardzo udane. Zresztą sami widzieliście, ile udało się zarobić w piątek i w sobotę. Mam jeszcze pięć minut do rozpoczęcia bloku czasowego. Widzimy się przy pierwszym zamówieniu. Jest pierwsze zamówienie. dziesięć minut poczekałem na to. K F C. Okej, dobra, akurat tam jadę, to zarąbiście się składa. Dojechałem już pod K F C, ale powiem wam, że to, co się dzieje tam w środku, to mnie przeraża po prostu. Tutaj cały parking jest zostawiony. Stałem jakieś pięć minut i czekałem, aż zwolni się miejsce. No i na szczęście się zwolniło. No ale wyobrażam sobie, co to będzie, jak wejdę do środka i pewnie tam będę musiał troszkę poczekać na to zamówienie. Ale dobra, nic, idziemy.
Portujesz mi jakieś drobne?
Nie poratuję. To za robotę się weźcie. No. Ten gościu mnie tyle razy już tutaj nachodzi, naprawdę. Często go pod Auchan widzę, no i tutaj pod K F C i pod Makiem. Ja doskonale wiem, że to idzie na alkohol. Gdyby jeszcze przyszedł, powiedział na jedzenie, czy mu kupię coś do jedzenia, no to spoko. To bym kupił, nie? Ale jak bezpośrednio proszę o pieniądze, no to nie daję. Ja też muszę na to zapracować, tak? Mi też nikt za darmo nic nie chce dać. Nic, idziemy to odebrać. Jak tam w środku? No, tak jak mówiłem. Dobra. Troszkę poczekałem, ale nie dziwota. Naprawdę bardzo dużo ludzi w środku, ale w końcu jest niedziela. Ludzie sobie chodzą do K F C, do Maka, na jakieś rodzinne obiadki. <laughs> Ulica Mieszka Pierwszego. osiem minut, cztery kilometry. Nawigacja ustawiona. Można jechać. Niedziela, według mnie oczywiście, jest o tyle fajnym dniem w pracy na delivery, że ruch na mieście jest bardzo mały. Chodzi mi oczywiście o jazdę samochodem, no bo tam wiecie, jak ktoś jeździ rowerem, czy tam motocyklem, hulajnogą elektryczną, no wiecie, o co chodzi. Ja na przykład bardzo lubię jeździć w niedzielę, no bo to jest taki malutki ruch, ta trasa, o, tak jak w tym przypadku, zobaczcie, trasa świeci się na zielono, nie ma żadnych korków, żadnych tam większych ruchów na jakichś tam ulicach, skrzyżowaniach. Naprawdę lubię jeździć w niedzielę. Tylko że no w niedzielę wiadomo jest mniej sklepów pootwieranych, a co za tym idzie, no to pewnie też jest mniejsza ilość zamówień. Ale pamiętajcie, że Biedronka normalnie działa na Glovo w niedzielę, więc jeśli ktoś z was o tym jeszcze nie wie i dopiero się teraz o tym dowiaduje, to widzowie, jeśli macie taką możliwość u siebie na Glovo oczywiście, no to sobie możecie w niedzielę robi-, zamawiać zakupy do domu. Widzowie, jeśli jeszcze o tym nie wiecie, no to śmiało możecie sobie robić zakupy przez Glovo w niedzielę. Jeśli tam coś naprawdę potrzebujecie na obiad zrobić, czy tam nie wiem, no po prostu jakaś nagła sytuacja, no to śmiało można zamawiać. Oczywiście jeśli w waszym mieście Glovo obsługuje Biedronkę, bo z tego co wiem, to nie w każdym mieście jest Biedronka na Glovo. No ale myślę, że już w większości miast w Polsce Glovo wprowadziło te Biedronki, no bo to strasznie się rozrasta.
No dla nas kurierów fajnie, bo jest więcej pracy, nie? No już godzina szesnasta, pół godziny stracone. dziesięć minut czekałem na zamówienie, jakieś piętnaście minut czekałem w środku tam w K F C na zamówienie. Więc na pewno dzisiaj nie pobijemy tego wyniku, który był wczoraj, mianowicie siedemdziesiąt pięć złotych na godzinę. Ciężko będzie to pobić, naprawdę, nie wiem, co trzeba będzie zrobić, żeby te siedemdziesiąt pięć złotych przebić. Ja myślałem, że te sześćdziesiąt pięć złotych, które zarobiłem w piątek w ciągu pierwszej godziny, to już będzie rekordowy wynik i będzie ciężko to pobić, ale kurde się okazało jednak, że da się więcej. No zobaczymy, na razie mój rekord, yy, mój rekord w godzinę to jest siedemdziesiąt pięć złotych. No i zobaczymy, czy kiedykolwiek uda mi się go pobić. Tak szczerze, no to ja w to wątpię, ale nigdy nie mów nigdy. Dzisiaj na szczęście te drogi już są w miarę, w miarę ogarnięte. Praktycznie wszędzie jest już czarny asfalt. Wiem, że te drogi takie osiedlowe jeszcze są troszkę yy, w tym śniegu, w tym błotku, ale na pewno jest dużo lepiej niż to było wczoraj. Także dzisiaj będzie chyba najspokojniejszy dzień, jeśli chodzi o pogodę. Mam nadzieję, że to nie będzie najspokojniejszy dzień, jeśli chodzi o zamówienia. Ale tak jak wam mówiłem, widzowie, ja i tak jestem bardzo zadowolony z tego weekendu, no bo w dwa dni zarobiłem pięćset złotych, pra-, nie, prawie pięćset złotych czy ponad. Nie, ponad pięćset złotych zarobiłem. Także jeśli ktoś z was chce sobie też tak dorabiać, nie mówię tutaj o pracy na pełen etat, ale jeśli pracujecie gdzieś, macie dużo czasu wolnego po pracy, chcielibyście sobie te parę groszy dodatkowo zarobić, czy tam w weekendy sobie pośmigać, no to widzowie, śmiało zachęcam was do założenia sobie konta na Glovo i spróbować samemu podostarczać sobie zamówienia. Jak sami widzicie, w weekendy opłaca się jeździć, zawsze tam te kilkaset złotych uda się zarobić, a każdemu z nas na pewno takie pieniążki by się przydały. Oczywiście do niczego was nie namawiam, to jest wasza, no, dobrowolna decyzja, czy chcecie, czy nie. A jeśli ktoś z was jest zainteresowany pracą, no to pod tym filmem macie link do rejestracji w Glovo, wystarczy, że wejdziecie w ten link, no i tam macie wszystko po kolei wytłumaczone, co zrobić. Jest to naprawdę bardzo proste. Rejestracja zajmuje jakieś dziesięć minut. No i wystarczy tylko wybrać partnera flotowego. Ja ze swojej strony polecam oczywiście Evelstar, link do Evelstar znajdziecie również w opisie tego filmu. Ja szczerze naprawdę bardzo polecam, jeśli ktoś szuka dodatkowej pracy, no i życzę wam jak najlepszych zarobków na tym Glovo. My tu gadu gadu, a już prawie na miejscu jestem, pięćset metrów zostało. Kurde, no jak to fajnie działa, jak człowiek jedzie i coś tam do siebie rozmawia, no bo <laughs> gadam sam ze sobą, jakby nie było. <laughs> Z tą kamerą na głowie. Ale już dawno się do tego zdążyłem przyzwyczaić. Najlepsze to są spojrzenia ludzi, jak tam gdzieś idą sobie, a ja gdzieś tam stoję i gadam do siebie, no oczywiście nie do siebie, tylko do kamery. No ale pewnie nie raz byłem brany za jakiegoś wariata, który tam stoi, sam ze sobą rozmawia. Tutaj w prawo. I zaraz będę na miejscu, na to wychodzi. A mogę sobie tutaj zaparkować. Ale jaka fajna kałuża tutaj jest, zobaczcie jakie jeziorko. Heh. Dobra. No i dojechałem. Dzisiaj coś czuję, że będzie taki spokojniejszy dzień niż te dwa poprzednie. Takie mam przeczucia. Dzień dobry.
Tak, proszę bardzo. Do widzenia. Pierwsze zamówienie dzisiaj dostarczone. O, dzisiaj na szczęście żaden deszcz nie pada. Jest, no powiedzmy, w miarę dobrze. Gdyby nie to, że te błotko jeszcze takie tutaj gdzieniegdzie jest. Ale na pewno jest dużo lepiej niż to było wczoraj. <laughs> Zarobiłem na tym, o kurde, ile? trzydzieści pięć złotych i trzynaście groszy? Nie no, fajnie się to zaczyna. trzydzieści pięć trzynaście? Jest kolejne zamówienie z ulicy Dębogórskiej. To będzie apteka? Biedronka na ulicy Dębogórskiej. Tam jeszcze nie odbierałem nigdy Glovo, pierwszy raz dopiero będzie. Dobra, jedziemy. Dojechałem. I czy to będzie tutaj? Nie ma żadnej takiej tabliczki, że jest odbiór Glovo. Ale jest dzwonek. Zobaczymy. Dzień dobry. Glovo tutaj?
Tak, tylko ja nie dostałem powiadomienia.
A, jeszcze nie wskoczyło to zamówienie, czy jak?
No, teraz dopiero. Tylko to chwilę potrwa, kurczę, nie wiem.
Aha. No tak właśnie. Tak właśnie się domyślam, dużo tego jest, nie?
Tak.
Dobra, ja to ten przepiszę. Nie fajnie. No chyba, że poczekam na to zamówienie. Kurde, no nie wiem. O, nie wiem co robić. Czekać na to? Czy to przepisać? Hmm, może tak, problemy w punkcie odbioru i długi czas oczekiwania. Ja tutaj się skontaktuję z konsultantem i zobaczymy, jak sprawa się potoczy. Dobra, wiecie co? Postanowiłem, że poczekam na to zamówienie. Glovo mi napisał, że ja czekam tutaj mniej niż pięć minut. Dopiero powyżej pięciu minut można się konsultować z konsultantem. Ja myślę, że oni szybko to zamówienie przygotują, no bo jest dzisiaj Biedronka jednak zamknięta dla klientów, tak? Tam tylko z paru pracowników jest. Jeden z nich obsługuje Glovo, więc stawiam jakieś dziesięć minut i chyba powinni mieć to gotowe. Ja sobie poczekam, a my widzimy się, jak już pan wyda mi to zamówienie. Troszkę czasu minęło. To idziemy zobaczyć. Dzień dobry. Okej. Dziękuję. Do widzenia. O, jeszcze ręcznik. dwieście czternaście trzydzieści dziewięć. Taka jest wartość zakupów. Okej. Czyli standardowo przesyłam paragon. Potwierdzić koszt. Potwierdź odbiór. Ulica Dębogórska. Tutaj naprzeciwko to jest. Pyk. Paragon trzeba schować. Do celu mam siedemset pięćdziesiąt metrów, czyli nawet nie opłaca mi się kamery przekładać, zakładać na głowę. Także widzimy się już na miejscu. Troszkę ciasno tutaj. Ojej, chodźcie tu. Dobra, tragedii nie było. Całe szczęście. A ten papier nie wejdzie tutaj do tej siatki? O, tak średnio, ale dobra, damy radę. O kurde. Troszkę ciasno. O, proszę bardzo. Co tu tak ciemno jest?
Dzień dobry. Tu jest jedna. Druga. O, trzecia. I czwarta. I to jest wszystko. Proszę bardzo, do widzenia. dziewiętnaście złotych i dziewiętnaście groszy. Dzisiejszy wynik to jest pięćdziesiąt pięć złotych na godzinę, czyli to jest dwadzieścia złotych mniej niż wczoraj i dziesięć złotych mniej niż w piątek. Aha, czekajcie, bo tu się klika. O właśnie, tak. O kurde, ale te drzwi ciężko chodzą. Nie ma co narzekać, naprawdę. Mimo że jest to, mówię, gorszy wynik niż te poprzednie, no to i tak jest bardzo dobrze. Jest zamówienie, ale widzę, że to będzie dostawa na Cisową. Biedronka znowu. Na Dąbrowskiego. Nie, teraz na Dąbrowskiego jest. Przedtem byłem na Dębogórskiej, tak? Tak, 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 dokładnie, no. Czyli... Co to jest? Dostawa będzie tutaj komaka na Cisowej. Dobra, jedziemy. Stawiam nawigację, bo to będzie ta Biedronka gdzie właśnie? Tutaj już na końcu, o kurde. No to z tego co widzę, to tutaj większość Biedronek w Rumi w niedzielę funkcjonuje oczywiście na Glovo. Nie mówię, że może sobie każdy przyjść i zrobić zakupy, bo no wszystkie są zamknięte dzisiaj. Ale na Glovo, jak widać, kilka na pewno funkcjonuje, więc fajnie, fajnie, że można sobie zamówić te zakupy w niedzielę. No ale to się wiąże z tym, że ktoś tam musi niestety pracować w tą niedzielę. Ogólnie najlepsze jest to, że jest aktywowany bonus za złą pogodę. Jest fajna pogoda, no ale bonusik jest aktywowany. Nie żebym narzekał na to czy coś, no bo to się wiąże z lepszymi zarobkami, nie? To taka ciekawostka, że no zobaczcie, jest bezchmurne niebo. Nic tam się dzisiaj z tego nieba nie sypie ani nie pada, a bonus za złą pogodę jest aktywowany, także bardzo fajnie, super, trzeba to wykorzystać. Mnożnik dwa czterdzieści dwa na chwilę obecną i to jest ta Biedronka. No w tej Biedronce w życiu nie byłem. Nawet nie wiedziałem, że tutaj jest Biedronka, tak szczerze wam powiem. I gdzie tu jest ta rampa, bo tutaj też będzie wejście od rampy albo zaplecza. Yy, tutaj? Nie, to nie będzie tutaj. To będzie gdzieś... Od tej strony pewnie. Czekaj, tu jest rampa? Nie, to nie jest rampa. Ram pom pom pom, ram pom pom pom. Tutaj postawię autko. I idziemy. W ogóle czekajcie, bo widzę, że tutaj jest coś śmiesznego, no bo jakieś ciastko brownie z orzechami nie ma. Rolada dan cake kakaowa też nie ma. Tutaj będzie tylko dwa razy rolada dan cake truskawkowa i torba jedna. Ten ktoś, kto zamówił to, nie zrezygnował? Dziwne, nie? Ale dobra, nieważne. Dwa razy rolada będzie do odbioru. <laughs> No to ciekawe naprawdę. Może nie widzieli, że tych produktów nie ma. To jak tutaj przejść? Tędy? Mieszczę się? O, ale ciaśniutko. O kurde! Jeszcze bym się wyrżnął. Jest jakiś dzwonek albo coś tego typu? Nie, to jest węzeł cieplny. Gdzie mam to zamówienie odebrać?
No to nie jest tutaj. To gdzie tu jest to pomieszczenie, w którym się odbiera zamówienia? No to zaczynamy poszukiwania, widzowie. Tutaj żadnych drzwi nie widziałem, chociaż może nie zwróciłem dobrze uwagi, czekajcie. Tutaj co jest? No nie, no tutaj to też nie będzie. A tutaj? Zobaczymy tutaj z tej strony. Jakiś chodniczek jest. Zobaczymy, dokąd to prowadzi. Najdziwniejsze zaplecze, na którym byłem, naprawdę. Jest tu dzwonek? Jest dzwonek, trafiłem. Dzień dobry, dwa dziewięć osiem.
Dzień dobry. Można, tak, można z tamtej strony na spokojnie.
Której?
Od frontu, tylko że tam jest z boku takie drzwi są. Nie trzeba tutaj, a myślę, że się po kluczu, bo nie.
Aha, dobra. Aha, dobra, nie wiedziałem.
Jakby co, nie, na spokojnie. To na przyszłość, nie?
Super, na przyszłość będę wiedział. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Proszę, proszę. Do widzenia.
To na przyszłość będę wiedzieć, żeby się tutaj nie pchać. Aha, tu paragon trzeba przesłać, czekajcie. O, zapomniałem, że nawet jak taka pierdołka jest mała zamówiona, to paragon musi być. Okej. Potwierdź koszt. Pyk, potwierdź odbiór. I to jest ulica Owsiana. Tutaj zaraz koło Maka na ulicy Morskiej w Gdyni. No dokładnie tak. A my będziemy jechać ulicą Hutniczą. No tak myślałem, że właśnie tędy będę musiał jechać. Ojej. Ile tam mam? trzy przecinek siedem kilometra. O, ogrzewanie odpalić. O, ale to jest luksus. Ja pierdzielę. Jak w takich sytuacjach człowiek docenia takie małe rzeczy, nie? Że ogrzewanie w samochodzie działa. <laughs> A mówię to ze względu na to, że rok temu całą zimę praktycznie jeździłem rowerem. No i bardzo marzłem, pamiętam. I wtedy to tak właśnie myślałem, że kurde, jak ja bym chciał mieć jakiegoś gruza, żeby sobie móc zrobić te dostawy. W tym roku na szczęście udało się to zrobić. Także naprawdę jestem wdzięczny za to. Za to wszystko. Ja to w ogóle tak szczerze wam powiem, nie spodziewałem się, że te filmy z udziałem Glowogruza będą tak fajnie się odbierać, że wy tak bardzo chętnie będziecie oglądać ten content samochodowy, że tak bardzo go chcecie przede wszystkim. No nie spodziewałem się, myślałem, że tylko rower. Myślałem, że jak będę jeździć tym samochodem, no to większość z was ucieknie, nie, nie będziecie tego oglądać. A naprawdę jestem zadowolony z tego, co się dzieje, że ten Glowogruzik robi taką furorę, że tak bardzo chętnie to oglądacie. Dziękuję wam, widzowie, naprawdę, bardzo, bardzo doceniam to i dziękuję, naprawdę. Ale tutaj w ogóle pasa do skrętu w prawo nie widać. No. Oho. Jest przejazd kolejowy. Czyżbym nie trafił na pociąg tym razem? Chyba się uda przejechać. Ta. Jupi, zarąbiście.
Tutaj wolne. No i witam was w Gdyni, widzowie. Dawno nas tutaj nie było swoją drogą. <laughs> To nic, że wczoraj też tędy jechałem, ale dobra. I to jest właśnie to, o czym wam mówiłem na początku tego odcinka, że ja lubię jeździć w niedzielę. Zobaczcie, jakie są puste ulice. No coś pięknego. Dla dostawcy coś pięknego, naprawdę. Z takim fajnym spokojem sobie można pojeździć. Uwielbiam to. Tutaj prosto mam jechać. Ta, ciekawe, czy zdążę na tym zielonym, jak myślicie? Proszę, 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 proszę. Zdążę, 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 zarąbiście. O. Tu jest miejsce parkingowe w razie czego. Ale podjadę sobie tam, jestem leniwy i <laughs> muszę podjechać pod samą klatkę. Jest sens się tutaj pchać? Chyba nie ma sensu. No, miejsca parkingowego żadnego tutaj nie ma. Niestety. No tu jest miejsce przecież. Zobaczcie, miejsce jest jak byk. Ja myślałem, że to jest miejsce dla niepełnosprawnych, ale to miejsce na, dla niepełnosprawnych jest obok, czyli tu jest wolne. Mogę sobie śmiało parkować. Jadę windą, a co? O, jest i moja ulubiona winda. Dawno nie jeździłem. Jeny, ale to stare jest. No to jest winda, której naprawdę się boję. Nie lubię jeździć. Dzień dobry. No pan chyba widział, nie? Że tylko dwa były dostępne, no.
Tak, tak, tak. Nie, szczerze to był test. Pierwszy, pierwszy raz tak w niedzielę coś trzeba było zamówić.
Aha, testował pan. Aha, to sprawdzał pan po prostu, jak to wygląda. To...
Super, miłego wieczoru. Do widzenia.
Dziękuję bardzo, do widzenia. Czyli pan sobie testował, jak to wyglądają zakupy w niedzielę. Okej. No to fajnie. Jakbym chciał testować, to też bym nic takiego konkretnego nie zamawiał. Także dobra, ja to potwierdzam i zarobiłem na tym dwadzieścia siedem trzydzieści dwa. Oczywiście wracam do Rumi, no bo tak jak wam wczoraj o tym mówiłem, że jak nagrywam tą serię w jednym mieście, no to trzeba to robić w jednym mieście, nie? Ja wracam do Rumi i widzimy się przy następnym zamówieniu. Jest zamówienie. Czekałem na to zamówienie naprawdę bardzo długo. Dobre pół godziny, coś takiego. Jest to Pizza Hut. Zamówienie jest gotowe za dwie minuty. A tak się składa, że ja akurat tutaj stoję pod Pizzą Hut. Poczekam te dwie minuty i idziemy to odebrać. Dzień dobry. Dziękuję. Odebrane. Ulica Goździkowa. siedem minut samochodem. Wsadzę plecak do bagażnika.
O, coś takiego. No i dzisiaj już chyba do samego końca będzie to tak wyglądać. Te zamówienia no raczej nie będą wpadały tak samo jak to było wczoraj i przedwczoraj. No ale nie ma co jeszcze się poddawać. Do końca zostały mi dwie godziny czasu, więc jeszcze dużo może się wydarzyć. No ale jestem sto procent pewny, że niedziela okaże się najsłabszym dniem. Wycieczka na Starą Rumię, z tego co teraz widzę. Ulica Goździkowa. Nic mi to nie mówi kompletnie. No i tutaj w prawo. No jeszcze półtorej kilometra. Aż tak daleko to jest, serio? Tutaj w prawo. No i zaraz będę na miejscu. Pani już idzie. Dzień dobry. O, proszę bardzo.
Dobra. Super, dziękuję. I to są też te wszystkie dodatki, tak?
Chyba tak, wie pani, ja tego nie pakuję, to nie wiem, jak odbieram. <laughs> Do widzenia. Dostarczone, dostałem pięć złotych na piwku, że bardzo dziękuję. I zarobiłem na tym dziewiętnaście trzydzieści trzy. No i do tej pory zarobione mam sto sześć zero dwa, także no tragedii nie ma, ale na pewno jest dużo gorzej niż wczoraj i przedwczoraj. Czekamy na kolejne. Jest zamówienie. Czyżby to był McDonald's w końcu? Tak jest, w końcu maczek. Zarąbiście, akurat się wybieram w tym kierunku. Tego co widziałem, dostałem pakietowe zamówienie, czyli przydzielili mi jeszcze jedno. Zawsze to parę złotych więcej będzie.
Nie, nie.
Dobra. Okej, dzięki. To są napoje. To jest to. I to. No i odebrane. Ulica Skarpowa. Ale przymroziło i się zrobiło tak ślisko, powiem wam. Zobaczcie. Wszystko się świeci. <laughs> Trzeba naprawdę uważać, żeby się nie przewrócić. Czyli tak, pierwsza dostawa jest na ulicę Skarpową. pięć minut drogi, dwa przecinek jeden kilometra. Jezus, halo. Nie strasz mnie, panie. Oj, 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 oj. No, zaraz na miejscu będę. O, aż na samą górę muszę wjechać. Ktoś tutaj nie lubi swojego samochodu chyba, że tak stanął. Trzeba wziąć rozpęd, bo tutaj jest dosyć spore wzniesienie. Na kamerze tego nie widać, ale uwierzcie mi, jest naprawdę spora górka tutaj. I trzeba z rozpędu wjechać, no bo ciężko będzie ruszyć. Wow, jedny. A, Glovo Gruzik daje radę. Nawet to takie góreczki oblodzone sobie wjeżdża. <laughs> Dobra, jestem na miejscu. Wow. Ale byłyby jajca. Dzień dobry. Do pana Glovo? Tak. Tu jest jedno. Drugie. I jeszcze napoje, no. O.
Dobra, dziękuję.
Proszę bardzo. Tak, wszystko, no. Bym się tutaj wypierdzielił. I to by było wszystko na oczach pana, który odbierał to zamówienie. Ale byłby przypał. Lecimy teraz na ulicę Marii Rodziewiczówny. Teraz wyjechać stąd.
No, droga naprawdę ciekawa. Zobaczcie tą górkę. Ok. Trzeba powolutku, żeby w żaden poślizg tutaj nie wpaść. Pewnie bym wylądował na którymś z tych samochodów zaparkowanych tutaj. Weź wtedy się tłumacz ubezpieczalni. Jak do tego doszło, nie wiem. Eee, panie, co wy dzisiaj tak wyjeżdżacie? <laughs> Co jest grane? Już drugi raz mam podobną sytuację, że ktoś mi wyjeżdża. Mam nadzieję, że nie będzie do trzech razy sztuka. Tutaj w prawo. Ojeny. Zobaczcie, jak się ciężko jedzie, jak ta ciapa jest taka zmrożona. Gdyby wczoraj ten mróz chwycił, to byłby naprawdę dramat. Tutaj będzie to fajnie widać. Ale bryły tego lodu są tutaj. Jeny. Okej, i po której stronie to jest? To mam się domyślić? Bo to pokazuje mi na samym środku. Nie, po lewej to będzie. Dobra. Siorka. O, proszę cię bardzo. Na razie, cześć. Chowamy szmal do siateczki z pszczółką. trzydzieści pięć złotych siedemdziesiąt groszy. No i dodać do tego jeszcze pięć złotych na piwku. No i zostanie mi jeszcze pół godziny. Więc zobaczymy, czy coś jeszcze wpadnie, czy nie. Mam nadzieję, że tak, no bo przydałoby się jeszcze coś zrobić. No to widzimy się albo na podsumowaniu, albo przy kolejnym zamówieniu. Niestety, ale nic nie wpadło. Mamy godzinę dwudziestą trzydzieści, czyli koniec mojej pracy, koniec tej serii. Więc tak widzowie, standardowo jeździłem pięć godzin i udało się zarobić sto czterdzieści sześć siedemdziesiąt dwa. Podzielimy to na pięć, wychodzi dwadzieścia dziewięć trzydzieści cztery. No więc jest to dużo słabszy wynik aniżeli wczoraj i przedwczoraj jest to prawie sto złotych mniej, tą samą ilość godzin, czyli wychodzi na to, że najlepszym dniem okazała się sobota. Tak właśnie się spodziewałem, że to będzie sobota. Ale fajna seryjka, mi naprawdę bardzo przyjemnie nagrywało się te odcinki. Dajcie znać, czy chcecie więcej takich. A teraz zróbmy sobie takie małe podsumowanie tego, ile łącznie udało mi się zarobić przez ten weekend. Więc tak, ja sobie to tutaj teraz szybko zliczę. No i widzimy się za chwilę. Ja już tutaj mam wszystko obliczone, czyli tak widzowie, w trzy dni zarobiłem pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt jeden. Zajęło mi to piętnaście godzin, czy to dużo, czy to mało, to już pozostawiam do oceny wam. Ja jestem naprawdę zadowolony, sześćset złotych w trzy dni, bardzo fajny wynik, patrząc na to, że zajęło mi to piętnaście godzin. Czyli jakbyśmy to sobie podzielili na piętnaście, średnia stawka godzinowa wychodzi mi trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt osiem, czyli prawie czterdzieści złotych na godzinę. Ja jestem bardzo zadowolony z tego, a w tym odcinku to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym. Do następnego. Cześć.